Witamy w podcaście Chrześcijańskie Q and A. Rozmawiamy tutaj na tematy wiary, zbawienia, Kościoła i chrześcijaństwa. Z tej strony Damian.
Kamil?
Dzisiaj odpowiemy na takie pytanie związane z grzechami. Ono się składa w sumie z dwóch pytań. Dwie osoby zadały dosyć podobne pytanie, dlatego odpowiemy na nie za jednym razem. I teraz cytuję. Zgrzeszę. Trudno. Wyznam grzechy Bogu, a On mnie oczyści. Czy tak do tego podchodzić? I drugie podobne. Nawróciłam się. Jestem świadoma swoich grzechów. Zdarzają mi się grzechy potknięcia, ale znacznie mniej niż przed nawróceniem. Czy rzeczywiście nowonarodzeni w ogóle nie grzeszą? Modlę się, aby Bóg pomógł mi walczyć z grzechem. Czy to wystarczy?
Mhm. Po pierwsze, jak mówi yy, pierwszy list Jana, to jeżeli ktoś mówi, że nie grzeszy, to jest kłamcą, <laughs> tak? I pierwszy list Jana mówi, że nowonarodzony człowiek nie trwa w grzechu. Nie znaczy, że nigdy nie zgrzeszy. Tak, dalej człowiek nowonarodzony może zgrzeszyć gdzieś w ciele. Jesteśmy w ciele. Bóg nas uwolni dopiero od tego cielesnego ciała, <laughs> cielesnego ciała, jakkolwiek to brzmi, po śmierci, jak, przyj- znaczy jak przyjdzie drugi raz i przemieni wszystko i przemieni nasze ciała na, podobizn- na podobieństwo swojego ciała, na ciało duchowe, tak? Więc tak, jesteśmy tutaj, dalej będziemy grzeszyć. Ale co się zmienia po nowonarodzeniu? Podejście do grzechu. Tak jak pani zauważyła, że nie grzeszy już tyle, bo już nie przychodzi grzech z taką łatwością, jak przychodził przed. I to jest dobrze, bo to znaczy, że zmieniło jej serce i zmieniło się jej podejście przez to. Tak, i umysł też. Yy, powiedzmy sobie szczerze, że <clears throat> wszystkie decyzje, jakie podejmujemy, opierają się na wyborze naszego umysłu, tak? Na kalkulacjach. I teraz, czy ten nasz wybór przed, yy, przed tym, jak zostaliśmy nowozrodzeni, to mieliśmy większe inklinacje do tego, żeby ten grzech popełnić, tak? Bo łatwiej to było zrobić, bo nie mieliśmy świadomości po prostu tego, co się dzieje z nami po śmierci, tak? Nie mieliśmy świadomości, czym jest tak naprawdę grzech. Więc łatwiej było nam grzeszyć, tak? Łatwiej było wybierać przyjemność często i iść w to. Było łatwo, bo to jest łatwiejsze wtedy, nie? Natomiast teraz już wiedząc pewne rzeczy i mając już to wszystko w głowie, inaczej wybieramy i inaczej podejmujemy yy, po prostu yy, wybory w naszym życiu. Przez to, co wiemy.
Więc chrześcijanin to nie jest osoba, która jest bezgrzeszna i w ogóle cudowna, już <laughs> nic się nie stanie, bo nie możemy zapominać o tym, że Chrystus dalej jest w po prawicy Ojca siedzi i się za nami wstawia. Pamiętajmy o tym, że jak zgrzeszymy, to po pierwsze świadomość tego grzechu osoby nowozrodzonej jest dużo większa. Tak sądzę, że osoba nowozrodzona z autopsji, ze swojego doświadczenia wiem, że od razu wie, że zgrzeszyła i od razu pokutuje z tego grzechu i się od niego odwraca. Więc całkiem inne jest podejście, tak? Niż chociażby rzyms- na przykład nienawróconego rzymskiego katolika, który chodzi do spowiedzi, tak? I wie, że i tak za dwa dni zrobi ten sam grzech znowu, bo nie ma świadomości tego, co się, yy, czym jest grzech i, i z czym to się kończy, tak?
I nie jest narodzony z ducha, bo to też jest.
I nie jest narodzony z ducha, tak? Więc bierzemy tylko pod uwagę ludzi, którzy są narodzeni z ducha, bo jest, oczywiście nie możemy nie założyć i zakładamy i tak jest, że część y, ludzi gdziekolwiek, w jakichkolwiek społecznościach jest po prostu przyjęło może Chrystusa hmm, rozumowo, ale nie zostali jeszcze narodzeni z ducha. I może tak być, że chodzi ktoś do nas na społeczność, to żyje w grzechu, tak? Ale on jeszcze nie jest zrodzony. Tak? Stale żyje w grzechu. Więc to jest wszystko ciężkie, <laughs> bo to jest wszystko duchowe. To są rzeczy, których nie widać, których widzimy dopiero po owocach. I my jako chrześcijanie nie powinniśmy się opierać na ludzi, dlatego my nie powinniśmy się opierać na ludziach, tylko powinniśmy mieć oparcie na naszym, w naszym Panu. Nie powinniśmy czcić ludzi, wywyższać ludzi, że mój pastor to jest taki święty, fajnie, a jak ten pastor zawiedzie, to co? To znaczy, że co? Że Bóg zawiódł? Nie, Bóg nigdy nie zawodzi. Że nasz brat odszedł z kościoła, myślałem, że jest taki świetny, to też Bóg nie zawiódł. Tylko prawdopodobnie ten człowiek nigdy nie był zrodzony na nowo, tak? Więc to są też nowe rzeczy tak jakby dla nas, bo też o, w rzymskim katolicyzmie nie mieliśmy pojęcia o tym, o narodzeniu na nowo, tak? W ogóle nie wiedzieliśmy, co to znaczy, ale teraz z perspektywy czasu, obserwując ludzi i jakieś doświadczenie mając już w społeczności chrześcijańskiej, no to widać, tak? Jak się przebywa z ludźmi, to można to zobaczyć wyraźniej.
To jeszcze odpowiedz na tą pierwszą część pytania. Co z takimi osobami, które myślą o grzechu w taki lekki sposób, czyli a zgrzeszę sobie, Bóg mnie oczyści, czyli muszę...
To znaczy, że nigdy nie narodziły się na nowo, bo nie mają świadomości, czym jest grzech.
Nie mają świadomości, czym jest grzech, czym jest gniew Boży i przed czym nas uchroniła ofiara Chrystusa, tak? Bo jak masz świadomość tego, że jesteś grzesznikiem i należy ci się za to śmierć i piekło, wieczna, wieczna kara, to nie podchodzisz do grzechu łatwo. Więc to się wyklucza, jakby taka osoba nie, nie może być zrodzona na nowo. Wiem, że to może być za prosto, ale to jest proste właśnie takie. <laughs> To słowo Boże tak mówi.
To co taka osoba powinna zrobić teraz? Jeżeli tak, w takim jest miejscu.
Że łatwo jej grzeszyć?
Tak.
No to powinna prosić o łaskę Boga, powinna paść na kolana i błagać Boga, żeby jej objawił sąd, tak, grze, grzech, tak, że Duch Święty przyszedł, objawił stan ludzkiej duszy. I jego stan.
I dał nowe życie.
I dał nowe życie.
Więc jeżeli ktoś z was jest właśnie w takiej sytuacji, jeżeli tak, takie jest twoje podejście do grzechu i, i widzisz to, to właśnie módl się do Boga o przebaczenie i o, o nowe życie, o Ducha Świętego.
Amen.
Dziękujemy za to dzisiejsze spotkanie. Jeżeli odcinek był dla Ciebie pomocny, to zachęcamy do zostawienia łapki w górę pod tym filmem na YouTubie. Jeżeli macie jakieś pytania, to właśnie na YouTubie pod filmami z tej serii można pisać je w komentarzach. Staramy się na wszystkie odpowiadać. Tego podcastu można słuchać też w aplikacjach do podcastów, na przykład na Spotify. Dziękujemy za dzisiejsze spotkanie i do usłyszenia w kolejny czwartek.